Cześć, nazywam się Aron i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Pasieka Początkującego Pszczelarza. Eee, dzisiaj spróbujemy, znaczy spróbujemy, no dzisiaj będziemy łączyć e, dwa ule metodą na gazetę. Robiliśmy to raz w życiu, eee, jakoś nam wyszło, tylko robiliśmy to w sierpniu. Teraz mamy początek maja, więc e, nie wiem, czy to coś zmienia. A co będziemy łączyć z czym? Już wam pokazuję. Ul numer piętnaście. Wspominałem wcześniej, iż tutaj matka przestała składać jajeczka. Była, przestała składać z dnia na dzień, obserwowaliśmy ją jeszcze później następnego. No, matka przestała składać jajeczka. Nie wiem, czy się coś stało, czy się źle unasienniła, po prostu przestała składać. No i jest jeszcze za wcześnie, żeby próbować ten ul ratować przez jakieś matki ratunkowe. Postanowiliśmy połączyć, e, a z czym połączyć? Z ulem numer dwanaście. Ul numer dwanaście. W tym momencie jest tutaj u nas najsłabszym ulem, więc no, spróbujemy go wspomóc. W ulu numer piętnaście nie ma już matki od kilku dni. Jajeczek już nie było, yy, mateczniki jeszcze próbowały ciągnąć na jakichś larwach, więc teraz już mamy wyczyszczony, bo też nie chcieliśmy, no żeby gdzieś tam nagle druga matka powstała i popsuła jedno i drugie. Tak więc no, ten ul będzie szedł na ten i spróbujemy to wszystko jakoś zaraz i nagrać i w ogóle zrobić, tak? Ponieważ, no mówię, robiliśmy to raz i zobaczymy, jak, no, jak nam to wyjdzie. No, zabieram się do roboty. Łączenie na gazetę, więc mamy gazetę. Już raz tak robiliśmy, ale nie do końca tak samo, ponieważ ja tutaj mam, nie wiem czy to widać, kratę odgrodową i teraz próbowałem znaleźć odpowiedzi, czy można przez kratę odgrodową próbować łączyć. Eee, gdzieś w necie szukałem i tak pośrednio znalazłem, że nie jest to jakiś problem. A dlaczego przez kratę? Boję się, że jak postawię tutaj drugi korpus i ta matka zacznie gdzieś latać e, góra-dół, to my jej później nie wyłapiemy, bo to nie jest matka znakowana. E, więc chcę spróbować przez kratę odgrodową. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Co musimy dalej zrobić? No i też e, troszeczkę, troszeczkę wieje, i z... bo kiedyś już łączyliśmy i udało nam się to zrobić, tylko że bez kraty, ale za to było bardzo ciężko tą gazetę przyczepić, położyć pod korpus i tak dalej. A teraz ona taka troszkę jest sztywniejsza, mocniejsza, więc wydaje się być no, pewniejsze do kładzenia i tak dalej. Jak tylko ją położymy, spryskamy ją herbatą mm, miętową, postawimy drugi korpus i niech się dzieje. No dobra, mm, trzeba się wziąć za robotę.
E, próbujemy to zrobić w ten sposób. Tą powałkę będziemy zabierać, ponieważ te pszczoły wrócą sobie na swoje miejsce i przełożymy tamten korpus od razu z powałką z ula numer tego, numer piętnaście, czyli tego, który zabieramy. Kratę odgrodową dajemy na dół. Tak, wzdłuż mamy, wzdłuż mamy. Kratę odgrodową dajemy na dół, żeby te górne sobie to próbowały bardziej zgryzać. No dobra. Spryskujemy. Ja idę po tamten korpus razem z powałką. No i tyle. Cała operacja zakończona. Co się będzie działo teraz? Ech, takie jest założenie, tak? Będą się tutaj te zapachy mieszać. Jedne z drugimi będą się próbowały połączyć. E, no niestety, tutaj zostaje dennica i pszczoły wracające z pola, no wracają tutaj, tak? Ech. Z doświadczenia na naszych stojakach wiem, że one w końcu sobie przejdą do tego ula i wzmocnią ul numer trzynaście. Mm, wzmocnią ul numer trzynaście i też mu się to przyda, bo on właśnie to jest to, co, nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednim filmiku mówiłem, że tam matka tak dziwnie czerwi. Nie sprawdzaliśmy go jeszcze, więc, więc może te pszczoły wspomogą. No dobrze. Tutaj ul, miejmy nadzieję, że coś uratowany. Pszczoły na pewno nie zginą, więc pójdą do innych uli. Zresztą daleko nie mają, ale wątpię, żeby trafiły do siebie. No i tyle. Eee, mówcie, piszcie, czy dobrze to zrobiłem, czy ta krata odgrodowa pomoże, przeszkodzi, czy nie ma znaczenia. Pomoże, no, mi w teorii ona powinna pomóc. Mm. A jak jest? No ja nie mam takiego doświadczenia, więc dlatego pytam, proszę o radę. I co dalej? Dalej to chyba tyle. Czekamy. Na pewno w następnych jakichś filmikach powiem, e, jak się to wszystko udało. E, na tą chwilę jest to nasz najwyższy ul. No ale wiadomo, z jakiego powodu. Żaden ul nie ma u nas jeszcze kor- dwóch korpusów, tylko półtora. No i tyle. Nasze łączenie mieliśmy, chcieliśmy sprawdzać po czasie. Gdzieś niby przy okazji, następnym razem, ale postanowiłem to dokończyć, żeby temat zamknąć. Wydaje mi się, że się dobrze połączyły. Myśmy wyciągali wkładki. O, ale pszczół. Dennicowej e, wyciąga... To było widać, że ta gazeta jest zgryziona. Zaraz do niej jakoś dojdziemy, mam nadzieję.
Eee, pszczoły latają, tak? Na, gdzieś tam na dole nie było widać jakiejś dużych ilości, żeby się gdzieś pozagryzały. Więc wydaje mi się, że wszystko, wszystko jest tutaj w porządku. Tutaj z góry ze dwie ramki, o, tak jak te, będziemy musieli wycofać, chociaż niosą już nowy. Pójdzie do odkładu, ale wycofać, bo to jest stary pokarm. Resztę miały puste po czerwiu. Więc e, no, będzie trzeba to po prostu Zost- Przepraszam. Będzie to trzeba zostawić. Niech do góry znoszą. Jak już niby ich będzie tyle, to niech sobie działają. Dobrze, tutaj niewiele co się pewnie będzie działo. Tylko mówię, widzę, że znoszą i świeżutka, i świeżutki nakrop, i świeżutka pierzga. A mówię, zaraz niedługo odkłady, to akurat takie ramki będą jak znalazł. A z tymi pustymi, które były puste po czerwiu, to już one sobie poradzą. A to jest już świeżutka. To była pusta ramka, nie było tutaj żadnego starego pokarmu. Była przeczerwiona. I mamy świeżutki nakrop. Co prawda nie jest jeszcze go dużo, ale jest. E, co ogólnie? Ogólnie to może powiem, jeszcze na koniec przejdziemy, bo nasze ule już tutaj zaczynają dostawać kolejne nadstawki. W niektórych coś się dzieje, już pierwsze prawie odbudowane, więc e, trzeba dawać następne, co by się nie roiły. Jakieś odkłady planujemy, ale jeszcze za chwilę. No tu jeszcze jakieś ze dwie komórki niewygryzione, trutowe, a i mateczniki próbowały budować. No ale nikt wam tu nie zaczerwi. Tu komórki jeszcze trutowe. Tak, widać je, wystające. Tamte były wygryzione, a te takie większe jeszcze nie zrobione. I tu jeszcze jakaś jedna, ale chyba zniszczona. A reszta napakowywana już świeżutkim nakropem.
Tu następne próby budowania mateczników, ale niestety musimy to zniszczyć, żeby później nam się nie, nie mieszało. Niestety nie miał kto im tego odbudować, znaczy tego zaczerwić, więc... No ale jest sporo tych pszczółek u góry, zaraz zobaczymy na dole. Dobra, ja to sobie przeglądam i zobaczymy, jak ta nasza, bo gazety widać, śladu po niej nie ma. Jak będę podnosił korpus, to wtedy zobaczymy, co zostało z tej gazety. Nawet węzę zdążyły odbudować, mimo... No już teraz mate, jako mateczna rodzina, tak? Bo bezmateczna nie chciała tej węzy ruszyć. A teraz już odbudowana, więc znaczy, że wszystko tutaj działa, pracują, więc jest w porządku. No dobrze, korpus gotowy, sprawdzony. O, jak widać, tam gdzie widać, zaraz przestawię. Tam gdzie pod korpusem się nie mogły dostać, to gazeta została, o, na kracie odgrodowej. Więc e, poradziły sobie z gazetą przez kratę. Więc tutaj nie ma problemu. Zaraz to zdejmę. Pozbędziemy się tej gazety. Krawędzie przykitowane. No, złapać się nie da. Ale tak jak mówiłem, no to poprzednio myślałem, że szybciej odcinek pójdzie. Poprzednio prosiłem o komentarze. No chyba że teraz jeszcze macie na przyszłość, że to może się nie udać. Tak, no to proszę jakieś info. No, mi się udało przez, przez kratę. No generalnie krata była... Aha, wiem, czego nie wspomniałem przy łączeniu. Myśmy tą gazetę jeszcze nacinali. Trochę nożykiem, czy tam dłutem, co się ma. Myśmy trochę więcej niż ostatnio nacinali właśnie przez to, że krata odgrodowa była, żeby tam trafiły w te dziurki, żeby wiedziały, gdzie mają iść.
E, więc trochę tego nacinania było więcej. No, krata odgrodowa była po to, żeby matka nie weszła w tą górną nadstawkę. Od razu, żeby nie weszła, tak? Sprawdzić, co tam się dzieje, co jej postawili na głowie. Dlatego chcieliśmy od razu to robić przez kratę. No i wygląda na to, że się udało. Zaraz zobaczymy, co jest na dole. Czy wszystko jest, czy są jajeczka i tak dalej, ale no, czemu żeby miało nie być. Dobra. To po kieszeniach, później będziemy sprzątać. I działamy na dole. Mam nadzieję, że będzie widać. Byłem proszony o pokazanie e, elementów. Więc tak, tutaj jest czerw kryty. Pomiędzy tym czerwiem krytym, takie niższe, widać pierzgę. Tutaj też widać pierzgę. Widać pierzgę. Tam takie białe, to są już larwy. Eee, miodek pokażę na innej ramce. Czy widać jajeczka? Na tej ramce z drugiej strony było pełno jajeczek. Ale nie wiem, czy to będzie w ogóle widać. To są larwy, jajeczka. No niestety to się... Tam takie, widzicie u góry? Takie kreseczki to są właśnie jajeczka. Czerw trutowy wcześniej pokazywałem. Bardziej wystający, szersze ramki. Ale a resztę to dojdziemy za chwilę. Tu widać. Zaraz muszę to zobaczyć. Tutaj właśnie wygryza się pszczółka. Złapię ostrość. O, tam się właśnie wygryza. Tak więc pszczółka nowa będzie. Tutaj jest jedna komórka taka wystająca, trutowa. Widocznie była większa, widocznie tak sobie zbudowały. To jest trutowa komórka. Czerw trutowy. O, a tu są miseczki matecznikowe. E, czerw trutowy, no nie różni się generalnie sam czerw niczym od zwykłego czerwiu, tylko tyle, że jest w większej komórce i na pierwszy rzut oka nic tam się z nim nie dzieje innego.
Ale już komórki trutowe no są większe, po prostu są większe i czerw też będzie. One są większe dlatego, że truteń jest większy i będzie większa, większa, większa jest przestrzeń potrzebna do rozwoju takiego trutnia. No dobra, ja sprawdzam, sprawdzam sobie dalej. I jeszcze, żeby było wszystko odnośnie elementów do znajdowania w ulu. Tutaj jest miód zasklepiony. Ten świecący pomiędzy jest jeszcze nie zasklepiony. Więc wszystkie elementy znalezione. Jeszcze tylko tutaj fajnie było matkę znaleźć, ale ona jest nieznakowana. Więc ja mocno się tutaj nie, e, nie staram jej nawet znaleźć, bo nie jest mi ona potrzebna. A tu pięknie pszczółka pokazuje, że coś znalazła. Co prawda jeszcze nie rozumiem, w którym kierunku one mają lecieć, ale coś znalazła, namawia innych. Inne. Do tego, żeby z nimi, z nią poleciała, poleciały i obczaiły te pożytki.
No ja już tutaj powoli ten ul sobie składam. Postanowiłem wyciągnąć jedną ramkę zapasów, skoro u góry mają dużo. I e, ostatnią ramkę tak jakby zapasów i wsadzić im węzę w środek. Niech coś robią, żeby nie wpadły w głupie pomysły. Czerwy nie jest za dużo, ale mam wrażenie, że mają zapchane pierzgą wszystko, co każdą wolną przestrzeń. No dobra, tu sobie wsadzimy w sam środek świeżutką węzę. A, zapiszę, żeby później pamiętać, gdzie ona była. I no i tyle. Ul teraz trzeba przymknąć. Wnioski już właściwie o nim w większości wszystko powiedziane. Tak jakoś szeroko mi te ramki wyszły. Trzeba je trochę dać im trochę przestrzeni. O, chyba jest równo. Tak jak mówiłem, tą ramkę chcę wycofać. Znaczy wycofać, no ona za chwilę do jakiegoś odkładu pójdzie. I tyle. Trochę się zdenerwowały tym, że spadły. Ale no, uciekajcie sobie. Tu jeszcze, o, ładnie, trutnie. Sezon w pełni. Dobrze, ja ją odstawię. One sobie z niej na pewno zaraz wrócą. Zakładamy kratę. Pszczółki, pochowajcie się trochę. Albo jeszcze inaczej. Zanim kratę, bo widzę, że przez to nasze gadanie one z tej ostatniej ramki mocno mi zeszły do rojnicy.
Więc te z rojnicy też sypię do gniazda. A sypuję do gniazda dlatego, że nie wiem, nie widziałem, nie wiem, czy gdzieś matka tam nie była. Raczej nie powinno jej być. Ale na wszelki wypadek wolę to zrobić w ten sposób niż inaczej. No, teraz je tylko stąd zgonić, bo tutaj zostaną. Jak, jak zostaną, to tutaj zostaną. I gotowe. Odcinek trochę instruktażowy. Tak właściwie mocno, bo i łączyliśmy ul i przeglądaliśmy, pokazywałem wszystkie komórki, wszystkie rzeczy. E, mamy już zdjęte. Zdejmujemy dzisiaj wylotki. Dennice mamy otwarte od kilku dni, nie zapowiadają mrozów. Może, może. Znaczy inaczej, jakby coś się działo, to zaraz tą wkładkę można w każdym momencie wsadzić i z przodu, i z tyłu. I co dalej? No jak widzieliście, nawet tutaj już znoszą w tych górnych. Większość naszych uli miała pojedyncze nadstawki. Dzisiaj działamy i ul już tutaj po kolei, które potrzebują, dostają e, drugą nadstawkę. Co prawda tym razem sama węza, więc e, będą miały trochę roboty, no ale muszą też to zrobić, zanim będą mogły coś tam składać.
Co dalej? Mm, rzepak u nas jeszcze nie kwitnie, chociaż też, tak jak mówiłem wcześniej, nie ma go w pobliżu, więc może być różnie z tym rzepakiem. Mniszków od groma. Tutaj to jest nic, to co tam pojedyncze, dosłownie są pola koło nas, łąki samym mniszkiem. Więc miód chyba mniszkowy będzie w tym roku, <laughs> zamiast rzepakowego. No i tyle. W poprzednim odcinku, na który serdecznie zapraszam, widzieliście nasze ule no, sprzed tygodnia. Co tam się w nich dzieje. Rodziny silne, więc rodziny silne, więc no tak jak mówię, no dodajemy dzisiaj już następne półkorpusy. Niech mają. Zwłaszcza jakby rzeczywiście taki rzepak się w okolicy pojawił, no to musimy coś, coś mieć. Zapraszam na następny odcinek, który mam, nie wiem jeszcze o czym będzie, mam nadzieję, że o czymś miłym, a nie o jakichś rójkach osadzanych. Ale żeby najszybciej go wychwycić, to zapraszam do subskrypcji, wtedy od razu informacja jest u Was, jak tylko ten filmik puszczę. A informacje tekstowe o tym, co robimy, co się dzieje w naszej pasiece, to na stronce w w w kropka pasieka aron kropka p l, tam serdecznie zapraszam. I na media społecznościowe, czyli Twitter, Instagram, Facebook, gdzie na tym ostatnim, czyli na Facebooku najłatwiej w razie czego można się ze mną skontaktować, zapytać. Zawsze mam przy sobie, wiadomo, każdy teraz ma komórkę, to jak tylko coś będę potrafił odpowiedzieć, to odpowiem. No dobrze, kończymy na dzisiaj. Na razie jest, jest dobrze i miejmy nadzieję, że wszystko będzie w takim samym porządku w kolejnych ulach, które dopiero zaczniemy sprawdzać. Tak więc dzięki do uwagi, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!